Dzisiaj zaprosiłam Was na temat pod tytułem jak znaleźć motywację do działań, jak znaleźć motywację do pracy. O co tutaj chodzi? Ta motywacja to jest taki bardzo mocno oklepany temat. Natomiast jaka jest sytuacja? Jaką mamy sytuację, z którą się mierzymy w tej chwili?
Ja się nazywam Izabela Wojtachnik. Jestem certyfikowanym coachem i trenerem zmiany. Pomagam odkryć swoją drogę i odkryć swoją odwagę do realizacji celów i marzeń. Uczę, jak zaprojektować satysfakcjonującą karierę krok po kroku.
I mam nadzieję, że dzisiaj od rana Wasza jedna główna myśl, która Wam towarzyszy, to jest jest cudowny, wspaniały dzień. Zaczął się bardzo, bardzo dobry dzień. Dajcie znać, kto tak pomyślał rano i kto, kto, kto wstał właśnie z taką myślą w dniu dzisiejszym. Dlatego, że nieraz właśnie towarzyszy nam, słuchajcie, coś takiego. Sytuację mamy taką, z którą dzisiaj się mierzymy. Nie chce mi się. Nie mam motywacji do działania. Nie, nic nie robię, bo, bo nie mam motywacji, nie potrafię znaleźć tej motywacji. Codziennie rano budzę się z taką myślą, że wczoraj znowu zmarnowałam, zmarnowałem cały dzień. W ogóle nic mi się nie chce robić, nie znajduję, nie widzę sensu w tym, co robię. To ja się za to nie biorę, bo nie widzę sensu. Czasami jest tak, że nam się nie chce, że wydaje nam się, że nie mamy motywacji, bo na przykład czujemy, że jesteśmy w tym sami, że nie mamy wsparcia. I to, co dzisiaj chciałabym Wam przekazać, to są takie praktyczne ćwiczenia i sposoby, jak sobie poradzić z tematem braku motywacji, czyli jak zrobić, żeby Ci się zachciało, jak zrobić, żeby ci, żebyś poczuł taki prawdziwy sens tego, co, tego, co robisz i z czym się w ogóle mierzysz. Bo wiecie, tutaj nie chodzi o, o takie jednorazowe działanie, o taką doraźną, doraźne działanie, doraźne ćwiczenie, że tobie się zachce na chwilę, na dzisiaj tylko, tak? I, i powiedzmy na jakieś dwa dni będziesz miał taki zapał, czy miała do działania i, i do końca tygodnia może tam wytrzymasz albo zaczniesz coś robić, masz taki zryw. I często właśnie jest tak, że my mamy takie zrywy, że my mamy takie zrywy i działamy pod wpływem takich zrywów, pod wpływem takich emocji pozytywnych, można powiedzieć, które właśnie gdzieś tam nabędziemy. A chodzi o to, żeby, to, żeby wypracować jakby taką wewnętrzną motywację, żeby poczuć taki głęboki sens tego, co, tego, co, tego, co robisz, tego, co chcesz osiągnąć. Bo mówimy tutaj, kochani, o motywacji w, do działań, ale do konkretnych działań, w kierunku konkretnego celu. I, i właśnie o to tutaj chodzi, czyli pierwsza rzecz, którą, którą trzeba sobie tutaj uświadomić. Zastanów się, czy ty w ogóle masz ustal- ustalony jakiś cel. Bo jeżeli ty mówisz, że ty nie masz motywacji do, do działań, no to nie wiemy za bardzo w kontekście czego mamy to, mamy nad tym, nad czym pracować, tak? Czyli mówimy tutaj o, o poczuciu sensu działań w konkretnym celu. I teraz zobaczcie, rozpatrujemy to w kontekście konkretnego celu, czyli tego, co, tego, tej twojej wizji, obrazka tego, co chcesz osiągnąć za dwa lata, za trzy, za pięć lat. I teraz pierwsza rzecz, sprawdź, czy masz konkretnie ustalony cel. Jeżeli tego celu nie masz, to znaczy, że często może być tak, że tobie się rozmywają pewne działania i poczucie sensu i to wtedy jest naturalne, bo ty nie wiesz, dokąd zmierzasz. Jeżeli nie wiesz, dokąd dokładnie um, idziesz, w, w którym kierunku, no to to jest naturalne, że po prostu może być tak, że w pewnym momencie stracisz tak zwaną motywację, bo no nie będziesz czuł sensu dalszego i, i nie będziesz widział a, tych, tych konkretów. To jest, to jest pierwsza rzecz. Jeżeli już wiesz, jaki masz cel i tak jakby w kontekście jakiego celu rozpatrujemy brak tej motywacji czy poczucie sensu, chodzi tutaj o to, żeby wskrzesić tą, tą prawdziwą, taką głęboką chęć osiągnięcia tego celu. Czyli ty musisz mieć zwizualizowany obrazek tego, co chcesz osiągnąć. Czyli po pierwsze ustalony konkretny cel, po drugie bardzo mocno, bardzo konkretna wizja tej twojej przyszłości, tego kierunku, czyli tutaj wszelkie metody właśnie wyobrażania sobie tego, co chcesz osiągnąć, czyli, czyli właśnie taka wizualizacja. Im bardziej szczegółowa, tym lepiej, dlatego że to ci pozwoli mieć w, w głowie, w pamięci taki obraz tego, co ty chcesz osiągnąć. I to będzie ci się przypominało za każdym razem, jak stracisz właśnie to poczucie sensu. Za każdym razem, jak stracisz motywację, jak będziesz miał słabszy dzień i nie będzie ci się po prostu chciało. Więc to, to jest dobre ćwiczenie do tego, żeby sobie właśnie przypomnieć, po co ty to robisz, to co robisz każdego dnia. Po to, żeby właśnie być w tym miejscu, który sobie wyobrażasz, które sobie wyobrażasz, czyli dojść do tej wymarzonej wizji gdzieś tam za ileś lat. Masz w głowie taki obraz, może masz nawet rozrysowane, roz-, wyklejoną taką mapę, dokąd chcesz dojść i to jest właśnie po to, żeby ci przypominało w tych słabszych momentach. Natomiast takie ćwiczenie, które ja Wam wczoraj zaproponowałam właśnie w poście poniedziałkowym, właśnie pozwoli Ci odnaleźć motywację, poczuć sens tego, co chcesz osiągnąć tak naprawdę i sprawdzisz, co możesz osiągnąć, wykorzystując już swój potencjał, bo nas często blokuje osiągnie, osiąganie jakichś celów, czy dojście do jakiegoś konkretnego kierunku, bo wydaje nam się, że nie mamy, że nam brakuje wszelkich rzeczy. Naturalnym jest to, że my skupiamy się przeważnie na tym, czego nam brakuje, czyli że brakuje nam na przykład doświadczenia, brakuje nam jakiejś kompetencji, jeszcze wiedzy, a może by się przydały jakieś studia, może by się przydał jakiś kurs. I cały czas skupiamy się na tym, na czym nam brakuje, natomiast tutaj warto jest skupić się na tym, co już masz. Na, na tym, na swoim potencjale, po prostu wykorzystać swój potencjał, czyli to, czym już dysponujesz, a dysponujesz na pewno wieloma wspaniałymi zasobami, które, które masz. I, i o co tutaj chodzi? Czyli po pierwsze, weź na tapetę swój cel, napisz go sobie na kartce. Po drugie, napisz tak naprawdę, dlaczego chcesz osiągnąć ten cel. Po prostu przypomnij sobie taką pierwszą motywację, kiedy, kiedy ten cel ustalałeś, bo zazwyczaj jest tak, że jak my ustalamy ten cel na, na samym początku, to towarzyszy nam taki niesamowity entuzjazm i taką, taka radość, taka, taka wiecie, bardzo duża chęć, bardzo duża chęć realizacji, spełniania tego, czego chcesz. I to jest takie fajne, bo ten zapał przeważnie jest największy właśnie na początku. I warto tutaj przy, przy tym ćwiczeniu, kiedy zaczynasz sobie wypisywać właśnie, dlaczego ty chcesz osiągnąć akurat ten cel, warto sobie przypomnieć ten początkowy zapał, tą początkową motywację, to, te powody, dlaczego ja się wtedy tak czułam, co mną wtedy kierowało, że ja sobie wymyśliłam, że ten cel osiągnę i po prostu dlaczego jest tak, że ja o tym marzę albo marzyłam właśnie. To jest bardzo, bardzo ważna odpowiedź na takie pytanie, bo to jest taki właśnie początek zastanawiania się nad tym, dlaczego. I teraz dlaczego wypisz sobie co najmniej pięć razy, czyli zastanów się najpierw, dlaczego ty chcesz osiągnąć ten cel. Co jest tym twoim takim po, po co ci jest to potrzebne, ale o tym po co, to jest, to będzie za chwilę, za chwilę wam powiem. Natomiast zastanów się dlaczego. Jeżeli przypomnisz sobie tą pierwszą motywację, jest super. Znowu zadaj sobie pytanie, dlaczego ty chcesz osiągnąć, być może pojawi ci się jeszcze coś nowego. I tak kilka razy. Chodzi o to, żeby wyczerpać temat, tak? Czyli żeby, żeby to swoje, żeby to twoje dlaczego było faktycznie takie kompletne, szerokie, prawdziwe, pochodzące z, faktycznie z twojego wnętrza. To nie ma być powód dlaczego, który, nie wiem, przeczytasz gdzieś u kogoś albo który ci ktoś podpowie, tylko to ma być ten, po, który jakby pochodzi z twojego wnętrza i według którego będziesz działał, który jest zgodny z twoimi potrzebami, wartościami, misją. To jest, to jest właśnie ważne, żebyś, dlatego się, żebyś się na tym tak głęboko zastanowił i dał sobie przestrzeń na, na to przemyślenia, żeby, żeby to po prostu pochodziło z twoich, z twoich wewnętrznych potrzeb. To jest niezwykle istotne, bo jeżeli ty w, w swoim celu będziesz, jakby dojdziesz do wniosku, że to jednak nie jest twoje dlaczego, tylko na przykład Robisz, chcesz osiągnąć dany cel, bo ktoś ci tak zaproponował, bo, bo ktoś, nie wiem, tego chciał, bo, bo usłyszałeś od kogoś jakieś inne sugestie, to, no to bardzo szybko dojdziesz do wniosku, dlaczego ci się nie chce tego celu robić. Dlaczego straciłeś motywację do tego celu. I, i tutaj bardzo szybko ci to wyjdzie właśnie w odpowiedzi na to pytanie. Może się też okazać, że cel, który sobie wybrałeś do osiągnięcia, to nie jest twój cel. Czyli przy odpowiadaniu wielokrotnym na pytanie, dlaczego ty chcesz osiągnąć, uzyskujesz też drugie, drugi wniosek pod tytułem, czy twój cel jest naprawdę twój. Bo jeżeli nie jest twój, to jeżeli ci wyjdzie, że nie jest twój, to znaczy, że to, to, to już masz odpowiedź na pytanie, dlaczego ci się nie chce. Dlaczego nie masz motywacji do osiągnięcia tego celu czasami. Dlaczego jest tak czasami, że masz ochotę to rzucić w cholerę? Dlaczego tak jest, że, że wstajesz i po prostu z, taką, z, taką, z takim oporem dużym podchodzisz do realizacji tego celu? Więc to, to, to zastanowienie się chwilę nad tym, dlaczego, jest mega, mega istotne. Ja bardzo to polecam. To jest proste ćwiczenie, ale często jak ja pracuję właśnie z klientami na sesjach coachingowych, ono bardzo dużo robi. Ono po prostu um, powoduje, ja, ja czasami sama jestem bardzo mocno zaskoczona taką, taką mocą tego, tego ćwiczenia. Ono powoduje, że nagle się rozjaśnia wszystko i wszystko staje się jasne. Czyli um, odpowiadasz sobie na pytanie dlaczego pięć razy. Dalej, co polecam jeszcze, żeby zrobić, żeby znaleźć swoją motywację do działania? Kolejną rzeczą, która jest tutaj bardzo istotna i którą polecam i którą też stosuję, ale nie jest łatwe, to nie jest łatwa, to jest troszeczkę z tym związane z tą odpowiedzią na pytanie dlaczego, ale z kolei znajdź dziesięć powodów, dla których chcesz teraz, aby cel został zrealizowany. Czyli tutaj tak naprawdę odpowiadamy sobie na pytanie odnośnie ważności tego Twojego celu teraz. Dlaczego akurat teraz, w tym momencie Twojego życia, w tym dniu, w tym miesiącu, nie wiem, w tym tygodniu, w tym roku jest dla Ciebie istotne, że Tobie zależy akurat na realizacji tego celu. A może jest coś innego ważniejszego w tym momencie? Dlaczego akurat ten cel jest w tym momencie ważny? Czyli kolejne, wypisz dziesięć powodów, dziesięć, nie jeden, nie dwa, nie trzy, ale dziesięć. To już, słuchajcie, otwiera nam znowu kolejne pokłady w naszej głowie i daje Ci przestrzeń do tego, żeby się tak naprawdę zastanowić, dlaczego akurat teraz Ci na tym zależy. Ja bardzo często tak zaczynam właśnie prawie każdą sesję coachingową i, i każdy proces, dlatego że zawsze zaczynamy od ustalania celu.
Ustala się cel, cel właśnie do osiągnięcia na, na daną sesję, na daną konsultację oraz cały cel na proces, który dana osoba chce osiągnąć. I teraz pierwsze, co robimy, to nie przyjmujemy po prostu tak o tego celu, który jest, tylko sprawdzamy jego ważność, czyli dla, dlaczego dla Ciebie akurat ten cel jest w tym momencie ważny. To jest niezwykle istotne, bo to pozwala utwierdzić się w przekonaniu, czy faktycznie Ci na tym zależy. Bo ja często mam wrażenie, że mi bardziej zależy na, na, na tym, żeby moi klienci i osoby, z którymi rozmawiam i widzę, jakie mają marzenia i, i pragnienia, żeby właśnie to zrealizowali, niż im samym. Natomiast ty sam musisz się zastanowić nad tym i, i, i sam musisz do tego dojść, czy faktycznie ci na tym zależy. I to pokaże Ci odpowiedź na pytanie, wypisz dziesięć powodów, dla których chcesz akurat teraz, aby ten cel został zrealizowany. Bo być może ten cel był dla Ciebie ważny na przykład rok temu. Być może ten cel był dla Ciebie ważny ileś miesięcy temu, ale teraz, jak już jest ta droga realizacji celu, okazuje się, że, że na przykład weszły inne rzeczy, które są, są dla Ciebie ważniejsze i już e, dlatego motywacja do, e, do zdobycia tego celu, do działań nie jest e, tak wystarczająco wysoka, żeby, żeby w ogóle osiągnąć jakiekolwiek rezultaty. E, I to jest bardzo dobra weryfikacja tego, co, czy, czy to jest dla Ciebie ważne akurat w tym momencie i czy faktycznie nadal Tobie na tym zależy. Dalej, napisz z kolei w kolejnym punkcie, co się stanie, jak osiągniesz ten cel. Czyli tutaj mówimy o skutkach tego celu, czyli tak naprawdę można powiedzieć o korzyściach, ale nie tylko, bo czasami jest tak, że, że efekt uzyskania przez nas tego danego celu, jakiejś rzeczy, na której nam zależy, może być różny, może nieść ze sobą różnego rodzaju konsekwencje. Natomiast tutaj chodzi o to, żeby wypisać wszystkie, wszystkie skutki, które niesie za sobą osiągnięcie Twojego celu, czyli opisz skutki dla Ciebie, czyli jakie dla Ciebie osobiście będzie miał te, to, to znaczenie, dla Twojej kariery, czyli dla, dla Twojej pracy, dla, to, dla Twojego życia zawodowego oraz dla Twoich bliskich, czyli dla, dla, dla osób, z którymi na co dzień współpracujesz, z którymi masz bardzo dobrą relację, czy też to rodzina. Jeżeli nie masz swojej własnej rodziny, no to mogą to być osoby, z którymi się właśnie przyjaźnisz, z którymi masz bardzo dobre relacje.
i, i które mają na Ciebie też wpływ i Ty masz na nich też spory wpływ. To mogą być też współpracownicy w Twojej pracy, z którymi pracujesz bardzo blisko, a mogą to być osoby, które po prostu znasz nie, nie z życia zawodowego, tylko, tylko w życiu właśnie prywatnym i masz z nimi bardzo dobry kontakt. I tutaj ważne jest, żeby opisać skutki, jakie będzie miało osiągnięcie tego celu dla, dla tych osób, dla Twojego najbliższego środowiska po prostu. Jeżeli prowadzisz własną działalność gospodarczą, to ważne jest, żeby określić sobie tutaj skutki dla Twojego biznesu, czyli jakie będzie miało skutki osiągnięcie przez Ciebie celu dla Twojego biznesu i dla Twoich klientów. To jest też niezwykle ważne, żeby sobie odpowiedzieć na pytanie. Ja na przykład bardzo często właśnie stosuję to w mojej działalności, kiedy to mam, mam na tapecie jakiś, wiecie, cel, jakąś mam wizję tego, co chcę osiągnąć i ja się wtedy zastanawiam, tak? Czyli rozpisuję sobie, okej, ja, ja to osiągnę w porządku, natomiast e, jakie to będzie miało skutki e, dla moich klientów, dla, e, dla mojej działalności właśnie, dla mnie samej. Czy to jest tak, że, że rzeczywiście y, mi na tym zależy i ja to już jeszcze nadal widzę w takich entuzjastycznych barwach, jak, jak to, jak to było na początku, bo to wtedy zwiększa niesamowicie motywację do realizacji tego celu i powoduje, że ty jesteś świadomy wszelkich, e, wszelkich konsekwencji tego, co się będzie działo po prostu z, z tobą, z twoim środowiskiem, z osobami, z którymi współpracujesz, e, jakie to będzie miało skutki e, dla, dla tego, co, e, co się dzieje wokół ciebie. Jeżeli już to napiszesz, to odwo- odwołaj się do swojego potencjału. Czyli znowu, żeby zwiększyć sobie motywację, żeby znaleźć taką motywację do realizacji celu, nie skupiaj się na Twoich brakach, czyli nie zastanawiaj się nad tym, czego Ci brakuje, ale raczej pomyśl, które Twoje już wewnętrzne atuty, mocne strony, które elementy z Twojego potencjału mogą Ci pomóc w realizacji tego celu, po prostu. Zobacz, jak wtedy się zmienia mm, świadomość, że um, automatycznie wydaje Ci się ten cel taki prostszy, bo Ty wiesz, że dysponujesz odpowiednimi zasobami do tego, żeby to zrobić, że dasz radę to osiągnąć, dasz radę podejmować działania, dasz radę krok po kroku iść z tym procesem. I wiesz, że to nie jest dla Ciebie trudne, bo Ty wiesz, że nie brakuje Ci wszystkiego. Że to nie jest tak, że Ty musisz nagle iść, nie wiem, na pięcioletnie studia, żeby, żeby to osiągnąć. I to nie jest dla Ciebie takie po prostu mega, mega obciążenie, mega kamień do zdobycia, tylko, tylko jest to jak najbardziej osiągalne. Natomiast trzeba się skupić na tym, żeby poznać swój potencjał po to, żebyś wiedział, czym dysponujesz.
Ok? Daj koniecznie znać, jak przejdziesz sobie te ćwiczenia, te punkty, jak to Ci zadziałało i czy to, i czy to Ci się sprawdziło. I teraz jeszcze jedna rzecz, którą chcę Wam powiedzieć. Otóż bardzo często w pracy z moimi klientami, bo, bo ja wiem, że ten temat motywacji to jest taki, bywa taki, tak, takim właśnie oklepanym tematem i często jest tak, że ta motywacja to jest takie trochę enigmatyczne pojęcie, przy którym nie, nie bardzo wiadomo, o co chodzi. Natomiast no jak się zagłębimy w takie praktyczne ćwiczenia i narzędzia, a chociażby warto sobie czasem odpowiedzieć po prostu na, na niektóre pytania, to na kilka pytań, to, to wszystko nagle się staje jasne i, i wiadomo, co robić. Czy próbowaliście kiedykolwiek w ten sposób, żeby sobie w sobie odnaleźć właśnie tą motywację tego wojownika do, do realizacji celów? Bo pamiętajcie, że czeka na nas taka wspaniała wizja, którą sobie wymyślamy, więc to ważne jest, żeby do tej wizji po prostu dojść, bo na pewno to jest tak, że ta, ta wizja pochodzi z waszych marzeń, a marzenia przeważnie mamy, pochodzą jakby, powinny pochodzić z naszego wnętrza, z naszych pragnień, z naszego wewnętrznego poczucia po prostu szczęścia i takiego pragnienia osiągnięcia właśnie takiego spełnienia w życiu. To, to jest takie znowu ogólne pojęcie, ale chodzi tu po prostu, żeby być zadowolonym. I jeżeli mówimy o, o satysfakcji z pracy, to przeważnie zależy nam na znalezieniu tej pracy marzeń. Przeważnie zależy nam na znalezieniu, na, na prowadzeniu taki, świadomym prowadzeniu takiej swojej kariery, żeby, żeby nam się dobrze wiodło, żeby, żeby właśnie tutaj mieć takie poczucie, że te marzenia są naszym spełnieniem. I teraz jeszcze jedną rzecz Wam powiem, którą warto zastosować. Są to tak zwane pytania kartezjańskie. Być może się z tym spotkaliście, a być może nie. To, to są cztery bardzo proste pytania, które warto sobie zadać, jeżeli, jeżeli faktycznie nie wiesz, jakby jaka, jak, jak zdobyć motywację do realizacji danego celu i nie wiesz, czy tak naprawdę zależy Ci, chcesz sprawdzić, czy faktycznie Ci zależy na, na realizacji tego, co chcesz. To są pytania kartezjańskie cztery, czyli tutaj pyta- zadajemy sobie pytanie, co się stanie, jeśli to zrobisz? Co się stanie, jeśli tego nie zrobisz? I kolejne dwa. Co się nie stanie, jeśli to zrobisz? I co się nie stanie, jeśli tego nie zrobisz? Tak? Czyli cztery pytania. Co się stanie, jeśli to zrobisz? Co się stanie, jeśli tego nie zrobisz? Co się nie stanie, jeśli to zrobisz? I co się nie stanie, jeśli tego nie zrobisz?
Bardzo fajne w ogóle, bardzo fajne pytania, bardzo fajne rzeczy można uzyskać z odpowiedzi, bardzo mocno poszerzające perspektywę, bo nagle zaczynasz widzieć trochę więcej, zaczynasz trochę, widzieć trochę więcej tej perspektywy, po pierwsze realizacji tego celu, faktycznych szans Twoich na to, czy Tobie się chce, czy dasz radę to zrobić, jaką masz wiarę w swoje możliwości i jak to w ogóle to oceniasz, tą sytuację całkiem realnie, tak? Więc polecam serdecznie, dajcie znać, kochani, koniecznie po odpowiedzi na te pytania, co Wam wyszło. Możecie tutaj napisać w komentarzu, bo często jest tak, słuchajcie, że my nieraz robimy jakieś rzeczy w życiu i w pewnym momencie tak coś nam zaskakuje, że coś nie idzie, że my się czujemy źle, że nie pasujemy do danego miejsca pracy na przykład, że to, co całe życie robimy, to tak naprawdę nie jest to, co, co, co czujemy. Szukamy czegoś więcej. Nawet nie do końca wiemy, o co nam chodzi często, ale, ale jest taki, takie coś, że nam coś nie pasuje. I o co tutaj chodzi? I przeważnie, słuchajcie, jak ja rozmawiam właśnie z osobami, to jest tak, albo ktoś poszedł na studia dlatego, bo rodzice tak chcieli, żeby poszedł na taki kierunek i wtedy ciągniemy jakąś drogę zawodową, którą, która z nami zupełnie nie gra, albo właśnie ktoś nam poleca jakąś pracę, albo ktoś nam załatwił na przykład jakąś posadę i wtedy, i wtedy my jesteśmy w danej pracy, bo nam się wydaje, że, no, że już po prostu zdobyliśmy szczyty marzeń, natomiast to nie jest zupełnie to, co, o co nam chodzi. I, i często właśnie powodem tych, tych niezgodności to jest to, że my realizujemy cele innych zamiast swoje cele. I, i, tu, i, tu, i tu właśnie o to chodzi, że żeby nie robić sobie tej krzywdy przez wiele, wiele lat, to trzeba po prostu się obudzić w pewnym momencie i, se, i mieć taką odwagę, żeby, żeby zajrzeć w siebie i żeby po prostu poznać swoje potrzeby, bo do tego się to sprowadza. A to wymaga naprawdę odwagi, bo my nieraz nie mamy, nie mamy takiej odwagi, żeby zajrzeć i właśnie poznać to, co w nas siedzi. Na dzisiaj to tyle. Bardzo, bardzo dziękuję, że jesteście. Życzę Wam wspaniałego, miłego, miłego dnia, cudownego dalszego rozwoju.